Miałam wielką uciechę, taką z serca to mówię, bo w poniedziałek, to był drugiego grudnia, akurat rocznica urodzin mojej mamy, poetki, osoby też bardzo ciepłej, takiej kochanej. Więc tego drugiego grudnia w poniedziałek byłam zaproszona na wieczór autorski. To był pierwszy z cyklu wieczorów z różnymi wydarzeniami w nowo otwartej księgarni-kawiarni Niebo w Mieście, czyli państwa Agnieszki i Roberta Gryczewskich w Szczecinie, Krzywoustego osiemdziesiąt. I no, bardzo takie niezwykłe, kameralne wydarzenie przy dobrej herbacie, przy dobrej kawie, przy kawałku ciastka. Możliwość rozmowy, cieszenia się książkami. Są te książki, które napisałam w tej chwili dostępne, można je nabyć i osoby, które przychodziły, kupowały. Czytaliśmy, ja czytałam fragmenty książek, takie według własnego autorskiego wyboru. A książka każda z tych, które są dostępne u państwa Gryczewskich, ma swój jakiś własny, taki niepowtarzalny klimat. Jedna z nich to jest Jak Antoś został rycerzem. Jest to opowieść o prawdziwych dziejach chłopca, który żył niespełna siedem lat. Przyszła zbyt późno, niestety zdiagnozowana bardzo poważna choroba i no, były próby leczenia takiego forsownego, a ten chłopiec z zadziwiającym męstwem znosił bolesne chorowanie. Co to się stało? Jakie wydarzenie trafiło się w życiu tego chłopca Antosia, że z takiego małego przerażonego chłopczyka zmienił się w mężnego rycerza, który mężnie przyjmował, jak to się mówi, na klatę to wszystko, co bolesne chorowanie niosło ze sobą. O tym jest opowieść. Ale to nie tylko jest opowieść o tym, jak Antoś wędrował i trafił do domu Ojca Niebieskiego, ale to jest też opowieść o początku życia człowieka, każdego z nas. I ta opowieść, tak jak relacjonują rodzice, bardzo pomaga opowiadać później własnym maluchom, też przedszkolakom, jak to jest z tym początkiem, kiedy to ciałko powstaje, a dobry Bóg doda-, dodaje do tego ciałka duszę wspaniałą, co to nigdy nie umiera, nawet jak ciało. Tak jak w przypadku Antka chorujące jak ciało dochodzi do śmierci, czyli oddzielenie duszy od ciała. Z jednej strony książka rzewna o trudnym temacie, a z drugiej strony wrażliwość, wzruszenia, które, które są dobrymi wzruszeniami i niezwykłej urody ilustracje pani Anny Sędziwy.
To jest Antek i miałam okazję czytać te fragmenty i widziałam, że i duzi, i mali słuchali, przeżywali każdy po swojemu. Druga z tych książek, którą wciąż można nabyć w Niebie w Mieście, Krzywoustego osiemdziesiąt, to książka Jak to naprawdę z Mikołajem było. Jest to taka opowieść wigilijna z polskiego domu, z polskiej rodziny wielopokoleniowej, z zachowaniem, wierszem pisana, z zachowaniem tego wszystkiego, co jest takie ciepłe, klimatyczne, związane z Wigilią w polskiej rodzinie, a jednocześnie w tę opowieść jest wpleciona druga opowieść, opowieść dziadka, który przekazuje wnukom, jak to naprawdę ze świętym Mikołajem było, czy istniał ktoś taki, ta osoba historyczna i skąd się wzięło gotowość pomagania innym i nie tylko w czasie świąt Bożego Narodzenia. To jest ta druga opowieść, a trzecia książka, najnowsza, wyda-, tamte to były dwie wydawnictwa, a trzecia książka to niezwykłej urody pod względem graficznym, ilustracji, książka Mała dziewczynka Miriam, opowieść o mamie Jezusa. Tę książeczkę z kolei ilustrowała krakowska artystka pani Anna Sędziwy i jednocześnie muzyk krakowski Krzysztof Pawisz na M P trzy, która jest dołączona do książki, wplótł własne impresje, które grał w czasie, kiedy nagrywał swoją płytę dyplomową w starym francuskim kościele na prawdziwych starych organach francuskich. To w czasie tego nagrywania płyty również przygotował impresje takie, które są wplecione w niezwykle pięknie czytane kolejne rozdziały książki. Mała dziewczynka Miriam, opowieść o mamie Jezusa. Na M P trzy zachęca do tego biskup Antoni Długosz. Każda książka w swoim klimacie, każda ma swój urok. Fragmenty czytane widziałam, że były dobrze przyjmowane. No ja sama też, no mimo że jestem autorką i znam przecież te książki, ale też jakoś ciepło mi się w sercu robi, kiedy wracam do tych nastrojów, klimatów zawartych w książce. Dobra rzecz, dobra rzecz taki wieczór autorski i cieszę się, bo jest jeszcze drugi termin, druga możliwość, jeżeli komuś będzie bardziej pasowało, to jest jutro piątego grudnia, czyli czwartek, również księgarnia kawiarnia Niebo w mieście, czyli w Szczecinie, ulica Krzywoustego osiemdziesiąt. I tak jak w poniedziałek, godziny zaproszenia na wieczór autorski są te same, to znaczy od siedemnastej trzydzieści będę do godziny dziewiętnastej. Także jeżeli ktoś chce, to będzie się mógł zaopatrzyć w te moje książeczki albo dowolną inną książkę, bo na półce oferta jest spora. Są fajne rzeczy różne, które być może też zainteresują gości, którzy przyjdą na wieczór autorski. I wspaniała kawa, herbata, ciastem jak zawsze można się tam zaopatrzyć na miejscu. I znów pogawędzimy, poczytamy, pobędziemy ze sobą troszeczkę. Zapraszam z dziećmi albo bez dzieci, jeżeli nabyta książeczka ma być niespodzianką pod choinkę albo do paczki mikołajowej. Tak jak słyszałam, jak tak między sobą osoby rozmawiały, czy też mi relacjonowały, to książeczki nadają się też dla chrześniaków. Tak? Czasem nie, nie bardzo mamy pomysł, jak te nasze chrześniaki obdarować, a jednocześnie, żeby trochę gdzieś im te wartości jako chrzestny tata czy mama chrzestna chcemy gdzieś tam w taki delikatny sposób, ale przypominać o pewnych wartościach. Więc te książeczki, każda na, na swój sposób, ona jest taka Boża, taka z klimatem, w bardzo taki delikatny to sposób jest zrobiony, ale w dobrą stronę prowadzi. Także też się nadają, również ze względu na tą atrakcyjną formę graficzną, one się nadają na prezenty, również takie bez okazji albo z konkretnymi okazjami, na choinkę, jako na Dzień Świętego Mikołaja albo przy dowolnym innym momencie. No to tyle, słuchajcie. Jak chcecie, zapraszam. Ja tak czy siak będę w niebie. Będę w niebie, niebie w mieście. piątego grudnia, czwartek, siedemnasta trzydzieści do dziewiętnastej. Trzymajcie się, papa, wasza Agnieszka.